No więc dobra, witam wszystkich po krótkiej przerwie. Dzisiaj na tapetę weźmiemy sobie trochę inny temat niż do tej pory, ponieważ chciałbym pokazać Wam, w jaki sposób powinno się wyszukiwać informacje, które i ta wiedza, ta umiejętność, jestem pewien, że pomoże Wam w waszym pisaniu, w pisaniu Waszych programów, ponieważ no, sama umiejętność posługiwania się klawiaturą to nie wszystko i trzeba potrafić radzić sobie, kiedy czegoś się nie wie. A takich sytuacji zdarza się wbrew pozorom całkiem sporo. U mnie zresztą tak samo. Na co dzień czegoś szukam, coś googluję, tak więc nie jesteście w tym odosobnieni, jeżeli czegoś nie wiecie. Na tapecie bardzo prosty przykład. Załóżmy, że chcemy zrobić sobie taki plugin, który pokazuje nam, który wyświetla nam czas na serwerze po komendzie, wpisując komendę wykrzyknik lub ukośnik czas. Coś takiego. I teraz zacznijmy od podstaw. Mamy tutaj, jak widzimy, nasz plugin i ta czcionka jest troszeczkę mała, nie? I tutaj możemy zacząć naszą przygodę z wyszukiwaniem, no bo powiedzmy, że chcę ten rozmiar czcionki sobie zwiększyć. Nie do końca wiem, w jaki sposób to się robi, no bo tutaj nie ma bezpośredniej opcji, która właśnie by ten rozmiar mogła zmienić, modyfikować. No i tutaj właśnie przychodzi z pomocą Google. Czyli tak, mamy tutaj wujaszka, no i tak, chcemy zwiększyć rozmiar czcionki. Czcionka to jest po angielsku font i ja polecam właśnie odnosić się do źródeł anglojęzycznych. Nie jest to jakaś skomplikowana sztuka. Trochę z początku to może być nie swoje, jednak bardzo szybko przestawiamy się i zdajemy sobie sprawę z tego, że właśnie najwięcej źródeł i wiedzy jest, no niestety, ale właśnie tam. No i teraz tak. Najpierw chcemy, wiemy, co chcemy, tak? Zmienić rozmiar czcionki w programie Visual Studio Code, tak? Czyli najpierw piszemy Visual Studio Code, no i piszemy teraz font size, czyli po prostu rozmiar czcionki, tak? I klikamy Enter. No i patrzymy. How to change environment's font size, czyli właśnie jak zmienić rozmiar czcionki w środowisku. No i Stack Overflow to jest nasz przyjaciel, polecam sobie z niego korzystać. Ode mnie łapka w górę, każdy programista to zresztą powie. No i to jakby zawsze, jak chcemy, to czytamy, ale to w sumie nie musimy. W zasadzie nam tylko zależy na odpowiedziach. No i już widzimy odpowiedź tutaj, Ctrl Shift P i piszemy settings. No to sprawdźmy, czy to działa. Ctrl Shift P, settings, open user settings, tak?
Ok, o, widzimy font size. I możemy dopytać, jakby tutaj sprawdzić. On tutaj ma w takiej formie, ja mam w takiej formie, whatever, tak? Mamy rozmiar czcionki 14. No i sprawdźmy, daję 20. Czy coś się zmieniło? O, istotnie, nasz rozmiar czcionki się zmienił. Mamy pierwszy przykład, w jaki sposób możemy z wujka Google korzystać, tak? Ok, dalej. Teraz chcemy oczywiście sprawdzić, w jaki sposób możemy pobrać czas, tak? No bo mamy jakby forma tej wiadomości ma być na zasadzie czas na serwerze, no i tam, nie wiem, 12:35 i nawet w zasadzie może być tyle, jeżeli chcemy, no to oczywiście możemy dalej się bawić w dalsze jakby poniedziałek, miesiąc, rok. Oczywiście to jak kto chce. No i dobra, czyli teraz kolejna niewiadoma, pobieranie czasu, tak? Czyli ponownie Google. No i teraz piszemy get time, tak? Get time. No i teraz szukamy co? Do source moda, tak? Czyli piszemy source mod. Ja tego wcześniej nie robiłem i jakby robię to po prostu teraz na żywca razem z wami. No i widzimy pierwszy wynik to jest get time, czyli get time klikamy. O, get the system time as a Unix timestamp. O, proszę. Tutaj też oczywiście bardzo przydaje się wiedza, co to jest ten Unix timestamp. Sposób, w jaki czas jest interpretowany w tych systemach w większości przypadków, to jest po prostu zmienna typu integer lub taka większa zmienna, która liczy liczbę sekund, jaka upłynęła od 1 stycznia 1970 roku. I getTime to jest właśnie funkcja, która tą zmienną nam pobierze. Tak? Dobra, wiemy już, że getTime pozwoli nam zwrócić tego timestampa. Tylko że timestamp raczej nie jest nam do niczego potrzebny, no bo timestamp no to będzie po prostu jakiś integer na zasadzie, nie wiem, zapiszemy sobie int, zaraz, poczekajcie, znaczy teraz oczywiście on będzie potrzebny, to trzeba zrobić int time na przykład, równa się get time, tak? I to jest coś takiego, bo tutaj jest opcja, że optional array, tak? Czyli opcjonalnie możemy sobie tą większą reprezentację dwukomórkową zapisać, ale też ta funkcja getTime, widzimy, że ona zwraca nam integera, czyli właśnie to, co nas interesuje. Ona zwraca nam właśnie czas. Tylko że to jeszcze nam nic nie mówi, prawda? No i patrzymy dalej, co tutaj jest, tak? How to get UTC time. No i tu widzimy jakieś opcje. Get time. To już patrzyliśmy.
No dobra, tutaj jak widzimy, o, tutaj jest ciekawa opcja format time. O, a co to może być? Zobaczymy, no bo właśnie zależy nam, żeby na podstawie tego getTime'a uzyskać jakąś normalną formę tego, tak? Czyli patrzymy format time do dokumentacji. O, wyskoczył format time. No i zobaczmy. Produces a date and or time string value for a timestamp. O, czyli właśnie to, co nam zależy. Na czym nam zależy, że na podstawie tego timestampa produkuje stringa, bo my chcemy stringa, w dowolnej nam formie, w jakiej nam zależy. No bo zobaczmy, jakie argumenty. On jest void, czyli nic nie zwraca i przyjmuje buffer i długość, czyli działa coś jak format, którego już tutaj wielokrotnie używaliśmy na tym kanale. Czyli alokujemy jakiś buffer na niego, jego długość i tutaj mamy sformatowany buffer, tak? I teraz zobaczmy tutaj dalej. See this URL for valid parameters, czyli zobaczmy, co tutaj jest. Wchodzimy na tego linka. Widzimy, że mamy tutaj kilka takich reguł formatujących, tak? Tak samo jak był integer, tak samo jak był string. Tutaj dla formatowania czasu mamy inne formatery. Zobaczmy na przykład, jeżeli wpiszemy %a, abbreviated weekday name, czyli skrócony dzień tygodnia. I tutaj masz przykład Thursday, tak? To jest skrót od tego, od <laughs> Monday, Tuesday, od wtorku. <laughs> Duże A to jest pełny dzień tygodnia. I właśnie w ten sposób możemy tych formaterów użyć, aby sobie naszego stringa po prostu sformatować. Dokładnie w ten sposób to działa. No i teraz zobaczmy, co nas interesuje. Nas interesuje godzina i minuta, tak? Na razie zakładamy, że coś takiego nam będzie potrzebne. Zacznijmy od tego, że użyjemy sobie tej komendy tutaj, ale najpierw oczywiście potrzebujemy jakiś buffer, tak? Czyli char buffer, to zakładam, że już wszyscy wiecie, jak to działa. Tutaj wystarczą 64, to i tak jest za dużo tych znaków, ale przezorny zawsze ubezpieczony. No i format time, tak? Buffer, size of buffer, to wszystko wiemy, tak? No i teraz patrzymy jeszcze raz, format time, tak? Pierwszy argument to był buffer, jest. Drugi to był rozmiar, jest. Trzeci to jest nasz string, który za chwilę sformatujemy i on wyląduje właśnie do tego buffera.
I ostatni argument to jest stamp, czyli zakładamy, że chodzi właśnie o timestamp. No i timestamp mamy już w tym miejscu, czyli tutaj to za chwilę sobie uzupełnimy i to podajemy tutaj. Tutaj można to sobie jeszcze bardziej uprościć, ponieważ w zasadzie nie ma potrzeby umieszczania wartości tego timestampa do zmiennej. Tego timestampa możemy tutaj wkleić bezpośrednio. Oj. O, w ten sposób. Po co trzymać go w zmiennej, skoro funkcja i tak ona jakby po prostu nam niejawnie tę zmienną zwróci i poda jako argument tej funkcji. Tak więc tak możemy jak najbardziej zrobić. No i teraz tylko kwestia sformatowania tego. No i teraz po prostu możemy napisać czas na serwerze. No i teraz patrzymy, szukamy godziny, tak? Tutaj było to. No i patrzymy. H to jest hour in 24H format, tak? Czyli właśnie to jest format ten nasz europejski 24-godzinny, bo na przykład procent I, no to byłby format ten amerykański, nie? Bo oni mają ten AM i PM. I tutaj zresztą też można ten format AM i PM pobrać sobie. No i dobra, czyli potrzebujemy dwukropek duże H, tutaj wielkość ma znaczenie, i minuty, tak? I tutaj mamy duże M. Ale okazuje się, że jest nawet jeszcze lepszy formater, bo procent duże R daje nam bezpośrednio nasz właściwy europejski format. Czyli wystarczy, że posłużymy się tym procent duże R. Czyli piszemy procent duże R. No i w zasadzie to chyba tyle. Jeżeli gracz tę komendę wywoła, no to wtedy bufferek. Aha, no tak. <laughs> Dobrze byłoby jeszcze wiadomość wyświetlić, prawda? To też by się, myślę, przydało całkiem, czyli print to chat client. No i tutaj myślę, że po prostu można bezpośrednio buffer wpisać, tak? Tutaj myślę, że nic się nie stanie, kiedy go tak jawnie tutaj przekażemy. Jeżeli chcemy, jeżeli nie jesteśmy pewni, zawsze można po prostu zrobić procent s buffer. Można po prostu odpalić obydwa warianty, zobaczyć, czy to działa. No i w zasadzie tyle, tak? Wydaje mi się, że zobrazowałem, w jaki sposób powinniśmy korzystać z wujka Google, w jaki sposób powinniśmy wyszukiwać informacje, które nas interesują. Oczywiście wymaga to trochę wprawy, ale myślę, że szybko się tego nauczycie i no i tyle. Wydaje mi się, że to, co miałem powiedzieć, powiedziałem, także dzięki za oglądanie i do następnego. Na razie.